Tu mamy gołąbka para 32. No to tu jest gołąbek starszy. <laughs> Sam wykonał w tym roku piękną sprawę, bo poszedł na najwyższą półkę, zapłodnił mi dwie samice naraz <laughs> i obsługiwał sobie dwie żony. I od razu mam 4 młode <laughs> po samczyku, nie? Stary, ale jeszcze jary. Także robotę zrobił. Między innymi ma tą jedną samiczkę ten, no właśnie mówię, kurczę, popisałem na półce, mówię, coś mi się tak cholewka, jak to tu jest, raz jest tu, raz jest tu. Patrzę, on sobie stabilnie siedzi z dwoma samiczkami, po prostu jedną półkę operuje, drugą i na zmianę po prostu <laughs> siedzi z jedną i drugą, jajka dobre jeszcze, to, no nie? No fenomen <laughs> i tyle. To jest ojciec Sprintera. Także często tam dawałem gołębie, ostatnio na Pigoboku też zeszły ładnie po Sprinterze gołąbki. A po prostu tu jest jeszcze po ojcu Sprintera, po prostu, bo mam tych gołębi więcej i jest tutaj ojciec Sprintera, to jest po samicy 710. Ta samiczka jest na reklamie mojej firmy, jak koledzy weszli na Oleksiak Z, tam na przykład na firmę moją, no to ta samiczka, czyli jechali koło mnie, no to jest na reklamie stoi gołąb 710. To jest samiczka fenomen, po prostu to jest samiczka, która zrobiła na rejon, była druga na 250 km i poszła za 8 dni na 1150 km i była po prostu pierwsza. Także no to jest gołąb fenomenalny po prostu, bo 250 km zrobi dyplom i na 1150 za 8 dni, no to takich gołębi za bardzo nie ma, ale ja je mam teraz, ja do nich powróciłem, <laughs> bo myślałem, że inne będą jeszcze dużo lepsze. Nie, te gołębie, co zrobiłem mistrza Polski, to mi właśnie te gołębie też pomogły znowu, bo w nie uwierzyłem i je przygotowałem, bo znam je już od 28 lat. I te gołębie po prostu wiem, co im potrzeba, jakie pozycje, co one potrafią i to mi się sprawdziło po prostu i to udowodniły ponownie teraz w 2023 roku tego mistrza Polski. Mamusia jest 14 roku, to jest samiczka 4477, to jest z Verstraete Solo Junior, to jest gołąb dziadek, w tamtych latach zapłaciłem za niego 9000 złotych. To jest gołąbek lotowany w Belgii i jeszcze z okładki Verstraete. Jak weźmiecie oryginalne rodowody Verstraete, to jest gołąbek z okładki i z wynikami. To w tamtych czasach było to dużo pieniążków i ten. No i tu babcią jest babcia Marka, no to olimpijczyka w B-klasie, to jest ze złotej pary 10-100. Para 32, fenomeny, zapraszam.